Lekcje z native'em to genialna rzecz i mówię wam to ja, jako ktoś, kto kilku tych języków już się nauczył, ale nie zawsze i nie w każdych warunkach, bo czasami może się okazać, że to nawet zły pomysł. A o tym, kiedy jest dobry i jak się do tego dobrze przygotować, dowiecie się w tym filmie. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Pierwsza rzecz, czyli chyba najważniejsza, to to, kiedy to nie jest dobry pomysł. Czyli wtedy, kiedy jest to zdecydowanie za wcześnie. Bo kiedy zbyt wcześnie zaczniemy uczyć się z native'em, to wpadniemy na zbyt głęboką wodę, która nas zaleje. Native speaker będzie dobrą opcją wtedy, kiedy już nie potrzebujecie jako tako wyjaśnień gramatycznych danych tematów, a jedyne, czego wam jeszcze potrzeba, to tej płynności językowej, naturalności wymowy czy przełamaniu bariery. Czyli, krótko mówiąc, musicie już gramatycznie czuć się pewnie. Jeżeli jeszcze się nie czujecie, nie jest to dobry pomysł. No i oczywiście możecie zadać pytanie, jak stwierdzić, czy już się czujemy dobrze gramatycznie. I w ten sposób przechodzimy do drugiego punktu, czyli co robić, aby sprawdzić, czy to już jest ten moment, a jeśli okaże się, że nie ten, no to jak ćwiczyć. Nie książka, nie film, nie podręcznik, a YouTube. I nie mam tutaj na myśli filmów takich jak moje, bo ja tłumaczę wam gramatykę. Mówię o tym, jak sprawdzić się, czy jesteście gotowi na native speakera. Mowa o YouTubie w danym języku. Jeżeli oglądacie YouTube'a w języku, w którym zamierzacie rozmawiać z native speakerem, to możecie wyczuć, czego się można spodziewać. Czyli normalnej, naturalnej wymowy w naturalnym tempie. No i oczywiście łatwo powiedzieć, oglądaj YouTube'a w tym języku. Zrobić trochę trudniej, ale o tym specjalny film przygotowałem i link będziecie teraz mieli w rogu, a także w opisie na samym dole. Tam też będą takie miniaturki do kliknięcia. Ale nie tylko sprawdzeniu to służy, bo kiedy czujecie, że to jeszcze nie jest ten moment, to oglądanie YouTube'a dobre jest właśnie do tego, aby ćwiczyć się i przygotowywać do tego momentu. Kiedy zaczniecie rozumieć większość filmiku na YouTubie, mówionego właśnie w tym języku, którego się uczycie, to na 100% właśnie taką część wypowiedzi native speakera zrozumiecie. A kolejnym sposobem na to, aby ćwiczyć tę naturalność wypowiedzi, jest metoda fiszek. Fiszki to nie jest nauka wszystkich słów lub wszystkich wyrażeń, jakie kiedykolwiek napotkaliście w życiu, a wybór tych charakterystycznych, które wydają Wam się najczęściej używane, najbardziej naturalne i też takie naprawdę przydatne. U mnie na kanale są serie fiszek z danych języków, ale i Wy sami możecie te fiszki robić. Po prostu bądźcie czujni, a z czasem jestem pewien, że uda Wam się wyłapywać te najbardziej ciekawe wyrażenia. Na jednej stronie karteczki zapisujecie wersję napotkaną, z drugiej piszecie polską, przetłumaczoną przez Was lub przez słownik, jeżeli potrzebujecie.
Dajecie sobie ze 2 dni na to, aby trochę zapomnieć tego wyrażenia, następnie sprawdzacie, czy je pamiętacie. Jeżeli pamiętacie, fiszka trafia na kolejną półkę lub po prostu w inne miejsce. I z tego miejsca fiszki będziecie powtarzać raz w tygodniu. Jeżeli dobrze odpowiecie na fiszkę z tej półki, trafia ona na jeszcze kolejną, gdzie powtarzacie już raz w miesiącu i tak dalej. Możecie sami sobie te okresy wydłużać. A jeżeli na którymkolwiek z etapów nie będziecie wiedzieli, jak odpowiedzieć na pytanie, czyli jak przywołać to wyrażenie w języku obcym, no to wtedy ta fiszka znów trafia na pierwszy poziom, czyli na przykład powtarzacie ją raz na 2 dni, dopóki jej nie zapamiętacie. To jest metoda, którą ja stosuję do dziś w kwestii różnych języków i sprawdza się doskonale. I jeszcze jedna ważna rzecz. Ważne, abyście te fiszki na głos przywoływali, bo wtedy automatycznie radzicie sobie już małymi krokami z tą barierą językową i łatwiej będzie Wam powiedzieć to samo później w rozmowie z native speakerem. Zostawcie pod tym filmem ocenę pozytywną, jeżeli moje porady wydają Wam się ciekawe, ale nie wyłączajcie jeszcze, bo to nie koniec. Kolejną poradą jest myślenie w języku obcym. Możemy myśleć cicho, możemy szeptem, możemy na głos. Metoda jest o tyle dobra, że naprawdę z czasem przełamujemy tę barierę i mówienie w języku obcym staje się kompletnie naturalne. Wada tego rozwiązania jest oczywiście taka, że nikt nie poprawi naszych błędów, które robimy myśląc w języku obcym, ale wydaje mi się, że mimo wszystko warto wpleść tę poradę w swoje życie, właśnie po to, aby bardziej naturalne było formułowanie rzeczy w języku obcym. Kolejne dwa rozdziały w tym filmie dotyczą poszczególnych języków, których uczymy się na kanale Języki Proste. Jeżeli uczycie się francuskiego, to mam dla Was 3 zagadnienia, które są naprawdę kluczowe z perspektywy rozmawiania w tym języku. Musicie znać wszystkie francuskie słowa co, których mamy przynajmniej kilka. Inne są wtedy, kiedy pytamy, inne wtedy, kiedy nie jest to pytanie. Filmik znajduje się teraz w rogu, będzie też na samym dole opisu. Druga rzecz we francuskim nieodzowna to czas passé composé, czyli czas przeszły, ten zdecydowanie najczęstszy, a jednocześnie wcale niełatwy, jest tam parę zagwozdek. Link też teraz jest w rogu, warto ten temat dobrze znać, jeżeli zamierzacie rozmawiać z Francuzem. I na końcu tryb warunkowy, co wydaje się mało przydatne, ale uwierzcie mi, że na co dzień bardzo często formułujemy takie rzeczy jak jeżeli zrobiłbym tamto, to byłbym tutaj i tak dalej, i tak dalej. A zanim porozmawiamy z kimś po rosyjsku, dobrze opanować takie tematy. Deklinacja, czyli odmiana rzeczowników, rzecz nieodzowna i naprawdę warto poświęcić chwilę na to, żeby dobrze to zrozumieć, bo jeżeli raz a dobrze nie przysiądziemy, to zawsze będziemy tak tylko trochę to kojarzyli, trochę robili na domysł. Dlatego naprawdę warto przysiąść i to dobrze opanować. Link do tego filmu też będzie teraz w rogu, będzie na samym dole opisu.
Odmiana czasownika to druga rzecz, w rosyjskim bardzo łatwy temat, więc jeżeli raz a dobrze to opanujecie, to już nigdy nie będziecie mieli kłopotów z tym, aby powiedzieć jakikolwiek czasownik. Nawet jeżeli pierwszy raz się z jakimś zetkniecie, już będziecie czuli, jak to odmienić i z dużym prawdopodobieństwem zrobicie to dobrze. Więc też odmiana czasownika jest ważną rzeczą. Zerknijcie do rogu i na sam koniec opisu. A jako trzecia porada co do rosyjskiego polecam po prostu zebrać sobie takie słowa, które naprawdę często są używane, czyli które słyszymy na YouTubie, które czytamy w komentarzach na YouTubie, w jakichś artykułach internetowych. Dlaczego, kiedy, jak często, czy na pewno, z tego co wiem, tak aby nawet kiedy nie znamy jakiegoś słowa, ten nasz rozmówca był w stanie nam to wyjaśnić, abyśmy po prostu potrafili o to zapytać. To naprawdę ważna rzecz. Nigdy nie będziemy znać wszystkich słów w języku obcym, ale o ile potrafimy te słowa opisać, zapytać o nie, to już jest połowa sukcesu. Kolejna porada, nie przywiązujcie się za mocno do teorii. Kiedy tylko poczujecie, że się da, od razu wskakujcie w praktykę, a szczegóły przyjdą w swoim czasie, tego możecie być pewni. Ja taki błąd robiłem bardzo długo, że zawziąłem się, aby każdy temat dokładnie zrozumieć z najmniejszymi wyjątkami. I efekt tego był taki, że co z tego, że znałem jakieś najdrobniejsze wyjątki, skoro kiedy przyszło mi użyć tego tematu w rozmowie, no to napotykałem ścianę tego, że potrafiłbym wymienić te wyjątki, ale trudno mi wtedy było wpleść je w użycie. Dlatego naprawdę lepiej teorię potraktować jako coś, co musimy opanować do pewnego stopnia, który po prostu umożliwi nam komunikację, a cała reszta przecież może być robiona małymi krokami, może przyjść z czasem. Albo sama, albo razem z tym, że my raz na jakiś czas przyglądamy się jakimś zagadnieniom już na pewnym poziomie zaawansowania, a nie od razu na samym początku. No i oczywiście dla niektórych zawsze będzie to pewien stres nie do przeskoczenia, bo jednak rozmowa z kimś, kto nie zna naszego języka, może być przytłaczająca. Dlatego jeżeli jeszcze nie czujecie się na siłach na rozmowę z native speakerem, możecie pogadać ze mną, który gada z native speakerami, ale przy okazji po polsku wyjaśni wam zagadnienie, z którym jeszcze macie kłopot. Możecie pisać na Instagramie Języki Proste albo na mailu. A jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na rady dla tych, którzy jeszcze nie czują się na siłach na rozmowę z native speakerem, dajcie znać w komentarzach. A ja żegnam się z wami i do następnego razu. Hej!